Hej, widzowie, witam was w trzecim odcinku z Minecrafta i dzisiaj postanowimy odkryć, to znaczy ja postanowię odkryć większą część mapy. Mamy jedzonko, jeśli nam się nie przyda i potrzebujemy, skąd widzę, żelaza. No, więc pozbieramy sobie dzisiaj żelazo, trochę więcej mięska, to surowa wołowina. Bo mi wołowina jest chyba od krów. Okej. Na początku pozbieramy sobie troszkę tego mięska. I wtedy wyruszymy. A, no. Wyruszymy w podróż za żelazem, no. Tylko sobie jeszcze jakieś pochodnie skraftujemy. O! Zawsze. Zawsze skórę przyjmiemy. No. Nie. I mam jeszcze jeden taki sam świat, na którym grałem tam sobie normalnie też na survivalu. Tam o wiele więcej mam żelaza. Z cave'a. Dwa. No z cave'a mam. Tu mam konie. I dobrze. Okej. Mam konie. Tam mam dużo też wełny. I skąd wiem, to jest tu jeszcze jedna wioska. Ale jak są krowy, ich jest i potrzeba ich, to nie ma. No nie ma krów. Najgorzej. A, nie zjadłem. Dobrze, napełnijmy sobie ten płotek. No chyba wezmę też... Po prostu zrobimy wszystko oprócz kur, bo u kurach trzeba przypalać. Jak obsałem, że jak na złość. Dobrze, jeszcze trochę czasu mamy. Ale pisałem, że jak na złość już nie ma tych zwierząt. No tyle tego tu przed chwilą było. Dobrze. 3. Świni, no, no. What the met? Czemu tu tak jest? No nie, no. Przed chwilą to było mnóstwo zwierzaczków.
O, owce. Sobie od razu jem. Mamy baraninę. Dobrze. Jaki ja mam set w ogóle? No taki. To mam i cały skórzany. Ta poszła na hita. Polecę szybko zabić tą krówkę. I oczywiście sobie cięcie. Chciałem z tym... Jak to się nazywa? Może ja sobie pójdę do kopalni, zrobię cięcie i będę miał to... Ja tam chyba 30... Nie, ja poszukam 20. Nie. Chwilę, bo no jakiś lag. No. Ja sobie chyba mięska nie wezmę. No nie no. Mamy mięsko. Nie mam pochodni. Dwie. To ja zrobię cięcie i nie będę znudzał. No, tylko to zjem. Jedz. Nie zapomnę sobie. Nie mogę. Okej, no to ja robię cięcie i zaraz wracam. Widzowie, idealnie wróciłem. Znalazłem nie za dużo tego drewna, ale dużo to zmarnowałem. Więc szybko, nawet drzwi zapomniałem zamknąć, więc my się prześpimy. I ta... No, tu dam. Ale to by też miało... No dobrze. Pierwsze. Weźmy sobie tu 11. Włóżmy. Czy to nam się nie powinno... Nie wiem, czy powinno przewalić. O. Nie, ja mieczu chcę te tu wełnę. Tu. I tu patyki. I trochę pochodni. Okay. Teren.
Starczy. A, ognisko. Właśnie, mamy ognisko sobie zrobimy. Tu jeszcze trochę mało żelaza, ale drewno. Dobrze. No to jeszcze na złość nie mam. A, dobra. I tu wam powiem jedną fajną taką zagadkę. Że jak ma się to tu, tu ci pokazuje inne drewno, to nie musisz. Bo zawsze wybiera to nowsze. I my postawimy je tu. Tylko 4. Żeby mieć 4 przepalone. Okej, no to węgiel, mięsko. I powiem wam jedną taką rzecz. Całą klatę mi zniszczyli. Całą klatę i chyba nie zdążymy już. Teraz to mięsko już powinno wyskoczyć. Skakuj. Halo. Ja wiem też, gdzie jest żelazo. Jest też tam żelazo na wyspie. Startowaliśmy. Szkielet. Tu 5. No, dobrze. Patyki. I mam taką rzecz, że za tydzień spróbujemy iść po tamto żelazo. Mamy 9. Tu mamy jeszcze 2 przypadki. I tak potrzebujemy bardzo dużo tego żelaza, bo potrzebujemy aż 3 bloki żelaza. No jeszcze jednego potrzebujemy.
No i nam nie wystarczy. Dajcie mi szybko. Daj to, no daj. No i brakuje dwóch. No i więc ja kończę. Chwilkę. Ej, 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 ale mam vlogi. Więc ja kończę ten odcinek. No kończę po prostu ten odcinek. No. Jeden z krótszych. I widzimy się dopiero jutro będzie z Robloxa odcinek. A z Minecraft to się widzimy za tydzień. I wam też się nie chce iść do szkoły? No nie. O, i 11 maja ja piszę test kompetencji, bo będę do czwartej klasy szedł. I mieliśmy takie z Operonu, takie no niezbyt duże testy, które my robiliśmy, no. No i jutro jest środa. Środa i po środzie trzeba iść 2 dni do szkoły, a potem piątek. Właśnie nie w piątek, ale w sobotę będzie odcineczek. To teraz pa!